Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj w takim specjalnym miejscu. E, powiedzcie mi, moi drodzy, czy Wy również często zastanawiacie się, co będzie dobrze wyglądać na Waszych tarasach? Oczywiście mówię tutaj o roślinach. E, dzisiaj chciałem Wam pokazać coś, co będzie modne, co jest trendy, co jest nowościami na tarasy w nadchodzącym roku. Jesteśmy przy okazji wizyty na targach Gardenia w Poznaniu w listopadzie. Jesteśmy tutaj na tym stoisku szkółki Fryszkowscy. Zaraz spotkamy się z właścicielką tej szkółki, która opowie nam o kilku ciekawych roślinach, które naprawdę będą super w nadchodzącym roku. Zapraszam na dalszą część filmu. Moi drodzy, chyba nie mógłbym się tak od razu zdecydować na to, co posadzić na swoim tarasie, chociaż ja, wiecie z moich poprzednich filmów, że mam takie już ulubione rośliny i koniecznie zobaczcie do wcześniejszych filmów, żeby zobaczyć, jakie te rośliny są. Ale faktycznie nie mógłbym się zdecydować, bo nowości jest mnóstwo, dlatego zapytam specjalistę od tego, jakie te rośliny są naprawdę super na ten taras. Zanim jednak zapytam, to proszę Was bardzo, abyście zasubskrybowali kanał, włączyli dzwoneczek i dajcie koniecznie kciuka w górę. Ja osobiście bardzo lubię trawy na tarasie, ponieważ są one tak dość monochromatyczne, dlatego są dla mnie bardzo ciekawym rozwiązaniem, aby wykorzystać je na tarasie. Ciekawy jestem, jakie jest Wasze zdanie, jakie macie swoje ulubione rośliny na taras. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie trawy, trawy lub inne rośliny polecacie na taras. Słuchajcie, ja myślałem, że te trawy to są super hity, ale to, co tutaj zobaczyłem, to są naprawdę hity. E, widzimy się e, z panią e, właścicielką, tak?
Renata, tak, Renata Fryszkowska-Madej.
E, Renata Fryszkowska, która nam opowie o tych takich must have, pięciu must have na, na taras na przyszły sezon. Zaczniemy może o, od e, pięknej rośliny, od e, kuflika, który e, nie jest co prawda mrozoodporny u nas, ale te najpiękniejsze rośliny, wiecie, że one są e, piękne tylko przez jeden sezon i trzeba kolejny raz i kolejny raz, ponieważ one pochodzą najczęściej z e, dalekich krajów.
Nie.
Kilka słów o tym kufliku. Jak, e, jak o niego dbać tak naprawdę i, i z czego on jest taki piękny, bo jest piękny.
Może teraz tego nie widać na etykietce bardzo. To jest roślina, która ma przepiękne kwiatostany. Nazywamy je Szczotką od butelki albo,
Szczotka od butelki w takim koralowo-czerwonym, pomarańczowym kolorze, nie?
a nawet czasami używa się określenie szczotki teściowej. Dlaczego? Nie wiem. Może teściowe kiedyś myły butelki po mleku.
O, to pierwsze słyszę.
Jest to roślina niewymagająca, ale niestety wrażliwa. Urzeka przede wszystkim pięknymi czerwonymi kwiatostanami. Trzeba tą roślinę na zimę schować do jakiegoś chłodnego garażu na przykład.
Mhm.
Najlepiej, żeby nie, nie dotykały jej żadne mrozy, czyli powinna mieć jednak najlepiej.
Zupełnie. Plus pięć chowamy.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Czyli poczekajmy do tych pierwszych przymrozków, które się pojawią, wtedy należy ją schować do garażu.
Czy jakaś specjalna ziemia? Tutaj kwaśna czy nie?
Nie, nie musi być, nie, nie musi być specjalnej ziemi, ale ponieważ jest to roślina, która bardzo dobrze znosi cięcie, to sugerujemy na wiosnę przyciąć ją dos-, dosyć wcześnie, przed rozpoczęciem tej wiosennej wegetacji, żeby nabrała bardziej zwartego pokroju.
Nie. Mhm. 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 Czyli wystawiać ją też po przymrozkach wiosennych, czyli po zośce generalnie, po, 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 po długim
Po zakończeniu tak. Yy, tak, ale my proponujemy coś innego, po prostu pilnować temperatury i jeżeli już w maju się pojawi dobra temperatura, to sobie wystawić na zewnątrz.
i wystawiać wcześniej.
A jeżeli będzie zapowiedź właśnie w okolicach tej zimnej zośki, że coś się dzieje, że będzie poniżej, ją po prostu schować.
To schować. Zawsze to lepiej jest wyciągnąć nawet na cztery pięć godzin, nawet jeśli jest w dzień te większe słońce.
Słonko, tak.
Super, ekstra. Tą odstawiamy. Tą roślinę znam. E, e, znam, ale te następne, żeby nie spadły, te następne już niekoniecznie, znaczy tą też znam. E, tutaj jest, mówiłem o trawach, więc jest trawa.
To może ja przejmę.
To jest piękne.
Tak.
Zobacz, jaka czupry, czupryna.
To jest generalnie petarda. <laughs> Ja tak osobiście uważam. Przede wszystkim będzie się bardzo dobrze prezentować na tarasie i to najlepiej w jakiejś na przykład wysokiej, wąskiej, betonowej donicy, nawet takiej betonie surowym wyglądzie, ponieważ ma bardzo ozdobną czuprynę i ten limon...
Mhm. Sam sobie chyba już ją zakupię. To jest w ogóle masakra.
<laughs> Okej. I ta czupryna bardzo szybko przyrasta, czyli mamy efekt przez cały sezon powiększania się tego.
Mhm.
Nie widać tutaj, co prawda też będzie miała jakieś kwiatostany, nie jest ozdobna z kwiatostanów, przede wszystkim z liścia.
Ale właśnie większe, no, trawy to czasami nie są ozdobne z kwiatostanów.
Nie, dokładnie, tak, tak.
Niektóre tak, ale niektóre tak jak te, zupełnie z, z czego innego. E...
Jak nazwa, przepraszam, jak nazwa wskazuje, wskazuje White Sands, białe piaski, ma bardzo dużo takiego jasnego, jasnej poświaty, po prostu jest bardzo taka świeża, świeża w wyglądzie.
Mhm. Mhm. Wariegację jakąś piękną ma, tak. Żebyście nie zapomnieli, ja oczywiście wkleję wam w opisie nazwy tych roślin, żebyście wiedzieli, jak się nazywają te rośliny. No mnie urzekła, zdobyła moje serce już w tym momencie, więc już ją zaraz zamawiam. Piękna, ekstra. Tutaj mamy, słuchajcie, nagrywamy to tak naprawdę na targach na Gardenii w listopadzie, więc te rośliny nie są w pełni rozkwitu, bo trudno, żeby były, ale tutaj mamy coś. Wybieraliśmy tutaj spośród tych e, wszystkich roślinek, co jest e, naprawdę petardą po raz dwa, po raz drugi raz, tak?
Tak, tak. To jest roślina wielofunkcyjna. Ona nie tylko urzeka nas fioletowym tutaj swoim kwiatostanem, które przyciąga motyle, ale to jest roślina, która jest przyprawą, co jest bardzo ważne, dlatego że wysuszone owoce są zastępstwem pieprzu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na przykład w Indiach często używa się piep-, w ogóle nazwa tej rośliny to jest Vitex, czyli niepokalanek mnisi.
Okej.
Bardzo niesamowita roślina.
Niepokalanek mnisi.
I nasze na przykład babcie znają tą roślinę, nie akurat w tej odmianie, to jest odmiana Delta Blues, która ma bardzo takie ciekawe, przebarwiające się ulistnienie.
Super, pod spodem jest takie e, lekko fioletowo, oberżyna taka troszeczkę, no.
Lekko fioletowe, śliwkowe, tak, tak. I co jeszcze ciekawe, to jest w ogóle bardzo silna roślina lecznicza na wszelkiego rodzaju problemy hormonalne, czyli tą gospodarkę hormonalną w jakiś sposób stabilizuje, zwłaszcza dla kobiet w okresie menopauzy. Więc nasze babki znają to zioło, chociaż nie zawsze, ale warto.
Mhm. Niepokalanek mnisi. Myślę, skąd może wzięła się ta nazwa, nie?
Myślę, że gdzieś z jakichś monasterów, czy na przykład z jakichś tam zakonów, gdzie była i bardzo dawno, może nawet już w średniowieczu uprawiana.
Mhm. A szczerze mówiąc, poszukam.
Tak, tak.
Poszukam, bo to bardzo intrygujące jest. I co? I ona też przezimuje w takim chłodnym miejscu, czy raczej jest to taka, że już nie?
To jest roślina, którą, ponieważ w Polsce również niepokalanki rosną, możemy spróbować przezimować w gruncie, ale ponieważ jest to absolutna nowość, nie wiemy do końca, czy ta jej strefa odporności, to jest powiedzmy te sześć B siedem, wystarczy na tyle, że będzie spokojnie zimować.
Mhm. Mhm.
Proponuję wysadzić, okryć jakąś, jakimś dużym pochołkiem.
Ja mam eukaliptusy w ogródku już któryś rok rosną jak szalone.
Super, no to super, okej.
Zresztą wiecie doskonale, znacie moje eukaliptusy. E, pięknie, nie, niepokalanek mnisi. Odstawiamy. I tu mamy e, jeszcze jedną roślinę.
No bardzo niepozorną.
Szczerze mówiąc, ja jej nie znam, ale z chęcią ją poznam. E, Zola zbliża tutaj na etykietę, żebyśmy już widzieli co. No teraz niepozorna, ale możemy sobie wyobrazić, jak pięknie będzie wyglądać na tarasie. Jak zacznie kwitnąć tymi fioletowymi, takimi bardzo ciemnymi.
To jest bardziej taki ciemny róż.
Ciemny róż, tak?
Mnie się ta roślina przede wszystkim kojarzy, czy to z Wyspami Kanaryjskimi, czy to na przykład ze wszelkimi krajami śródziemnomorskimi, czy to w Hiszpanii, we Włoszech.
Mhm. Czyli to makia, makia śródziemnomorska również gdzieś tam w okolicach rozmarynów pewnie będą rosły.
Tak, niestety jest dosyć wrażliwa, czyli kolejna roślina tarasowa, która pięknie kwitnie w okresie wegetacyjnym, bardzo długo kwitnie, bo może kwitnąć od maja aż po, po wrzesień.
Mhm. Mhm.
Teraz już niestety przybrała formę jesienną, nie ma tego kwitnienia. Na zimę, czyli jak pojawiają się mrozy, również chowamy do chłodnego pomieszczenia.
Czyli
Możemy spróbować zimowanie, ale nie gwarantuję.
możemy, bo tak naprawdę jak i rozmaryny, ja w ogródku też mam rozmaryny i czwarty rok jest już bardzo duży. Najgorzej jest z tymi pierwszy, pierwszy rok, nie?
Właśnie,
Później już...
właśnie ci tacy wariaci ogrodniczy, jak ty, yy, Często powodują, że ta wiedza literaturowa musi zostać zmieniona, bo coś się okazuje, że jednak zimuje.
No tak, właśnie, tak, tak. Ale trzeci rok próbuję przezimować oliwkę, <laughs> więc
Oliwkę, no nie, w oliwkę chyba jednak nie. Jesz- jeszcze nie, jeszcze nie.
ja stwierdziłem, że mi się to uda. W tym roku <laughs> powiedziałem, że ją okryję, bo dwa lata rzędu jej nie okrywałem i zepsuły ją te wiosenne mrozy, bo już zaczęła puszczać i zepsuły ją te wiosenne mrozy, ale eukaliptusy mam czterometrowe.
Tak, tak, tak. Super.
E, czwarta i piąta, którą na pewno znacie, ale może nie w takiej formie. E, bluszcz Hedera w różnych, w różnych odmianach, ale tu jest bluszcz, który jest już dojrzałym, ja mówię starym bluszczem, tak?
Tak, to jest forma, tak,
Dojrzała forma, którą możecie uzyskać, jak ten bluszcz będzie miał już naprawdę kilka dobrych lat, nawet naście.
tak.
I zobaczcie, jak, jak on kwitnie i jakie ma liście. Zupełnie pamiętajcie, że młody bluszcz, ten taki, który znacie, jakiś um, Easy Wonder, White Wonder, to one mają liście, które mają e, inny kształt, tak?
Trójklapki, tak.
A jak jest stary, to on dostaje już sercowatych, pięknych takich e, liści mięsistych. No i słucham.
No ale ja się nie zgodzę z tobą, że to jest stary, tylko dojrzały, okej.
No stary może nie.
I co jest niesamowite w tej roślinie, że to nie jest pnącze, tylko to jest krzew.
Dojrzały, pięknie, dobra.
To jest roślina zadarniająca, wyselekcjonowana, nazywa się arborescens i to jest forma, która nigdy nie będzie się pięła, natomiast może zadarniać przestrzeń, obficie cały czas obsypuje się kwiatami.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to też jest petarda.
Ale słuchajcie, bo przecież jesteśmy na kanale florystycznym, to do bukietów to naprawdę super i jest bardzo trwałe.
Uwielbiam tą roślinę. Super, tak, dokładnie.
Jak zaparzymy po ścięciu, to myślę, że pięknie. Zawsze brakuje nam takich drobnych elementów, które są bardzo ciekawe w bukietach. To macie. Wystarczy posadzić i to jest mrozoodporne. To tak, no.
To jest dość mrozoodporne. I co ciekawe, jeszcze wracając do tej florystyki, to jest roślina. Często mamy tak, że no w maju, w czerwcu czy tam w lipcu mamy piękne kwiatostany, łatwo dobrać do bukietów chociażby czy ślubnych, natomiast hedera, czyli ten bluszcz w formie dojrzałej, bardzo długo kwitnie i ten kwiat pozostaje świeży jeszcze do, nawet do grudnia, więc nawet i do jesiennych czy nawet do zimowych bukietów można tą roślinę zastosować.
Mhm. Mhm. Zimowych jakichś. Mhm. Fantastycznie, bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że Wam się spodobały te e, propozycje i wykorzystacie je u siebie na tarasach i koniecznie dajcie znać, e, czy je wsadzicie, czy je nie wsadzicie, a jak wsadzicie, jak się sprawiają.
Dziękuję.
Być może na przyszłych targach również się spotkamy, porozmawiamy o tym, co jest ważne.
Okej, zapraszam.
Dzięki wielkie.
Na pewno coś nowego przygotuję. Dziękuję.
Dzięki wielkie i do zobaczenia na kolejnym filmie.